Z okazji zbliżających się dwóch tysięcy subskrypcji przygotowałem dla was konkurs na tysiąc fałdolców. A aby wygrać, trzeba zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem oraz wbić na mojego Discorda, do którego link macie w opisie. Wyniki takowego konkursu pojawią się na odcinku po wbiciu dwóch tysięcy dwustu dwudziestu dwóch subskrypcji, więc polecam brać udział. Siemanko widzowie, z tej strony Kaktus, a dzisiaj powiemy sobie troszeczkę o nowym skinie fundamentu w grze Fortnite. Ale jeszcze przed filmem to zostaw łapkę w górę, aby film ten trafił do większego grona społeczności oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, bo bardzo mi to pomaga w rozwijaniu tego kanału. A poza tym lecimy po trzy tysiące subskrypcji, więc miło będzie, jak go tam zostawisz. A my przechodzimy już do filmu. Fundament, jak i cała siódemka toczy się naprawdę od bardzo długiego czasu. Jeszcze w rozdziale pierwszym był Paradygmat, Przybysz oraz Naukowiec, którzy byli trzema bohaterami z siódemki. Następnie w sezonie siódmym rozdziału drugiego pojawiła się doktor Sloan, która również należy do jednej z sióstr siódemki. A w sezonie piątym rozdziału drugiego do fabuły Fortnite zawitał Fundament, na którego od sezonu szóstego w rozdziale drugim każdy czeka, ale jeszcze nie trafił do gry. I dzisiaj powiem wam potwierdzoną informację o tym, że Fundament zawita już niedługo do Fortnite totalnie za darmo. Jak pewnie dobrze wiecie, co sezon w Fortnite jest coś takiego jak ukryty skin sezonowy i każdy posiadacz karnetu bojowego może go zdobyć totalnie za darmo. I tak też jest w tym przypadku. Tym razem z ukrytym skinem sezonowym sezonu pierwszego w rozdziale trzecim jest skin fundamentu, czyli The Rocka z dwoma edycjami stylu. Więc każdy, kto ma karnet bojowy już pod koniec stycznia albo na początku lutego, będzie mógł odblokować takowy skin totalnie za darmo. Jednak jeżeli nie macie karnetu bojowego, to się nie martwcie, ponieważ na YouTubie będzie mnóstwo organizowanych konkursów u różnych YouTuberów, który, w których będziecie mogli wygrać do tysiąca fałdolców, a takowe przeznaczyć na karnet i kupić sobie fundamenta. Oprócz tego w sobotę wieczorem na tym kanale pojawił się konkurs, który zorganizowałem wraz ze swoim teamem Oreo. Tam macie do wygrania dwadzieścia złotych PaySafe Card, no więc zapraszam was. Więc w skrócie możecie się naszykować na to, że już niedługo będziecie mogli odblokować sobie skin fundamentu totalnie za darmo. I to byłby już koniec tego odcineczka. Jeżeli ci pomogłem, to zostaw łapkę w górę, tak aby zwiększyć zasięg filmu i żeby większe grono społeczności dowiedziało się o tym filmie. Oprócz tego będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem. A ja już się z wami żegnam i trzymajcie się. Pa pa!